A, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Pewno nie spodziewaliście się, że Wam na majówkę dodam relację z pól, co? A jednak, a jednak dodam. Tak się trafiło, ale godzinę albo dwie tylko będę tutaj i uciekam. Witam Państwa bardzo serdecznie, pokażę Wam e, przypalone albo i zagrzybione trochę zboża różne i rzepak Wam pokażę, bo tak akurat pola trafiają, więc powiem, jak to wygląda. Ogólnie tak jakoś słabo te zboża z wiosny wyglądały. Słabo te zboża z wiosny wyglądały i nie wiedziałem, czym to jest spowodowane. Generalnie i takie poprzebarwiane mocno, w sumie wszędzie to było, nie? Ale ja tak już potem zliczałem, mówię, kurczę, żadnego kizerytu, takich rzeczy nie dałem, mówię, może to gdzieś się powypłukiwało. A z drugiej strony, kurczę, wiem, że przy tych obornikach, przy tym wszystkim, no te pola mają full, bo w zasadzie w tym roku nie mam pola, które by nie było gdzieś tam w dłuższym okresie jak trzy lata. Jedno pole, tylko pod buraki, ale mam takie mieszane odczucia co do tego obornika pod buraki. Nie wiem, czy nie zrezygnuję z tego i nie przerzucę go pod rzepak. No i zmiana była u mnie z ochroną, z ochroną, z herbicydami na jesieni, bo ja zawsze z takiego budżetowego rozwiązania korzystałem, czyli tam chlorotoluron, chlorotoluron, diflufenikan i jakiś sulfonylomocznik. No i z reguły była potem z dziewięćdziesięciu procent w przypadkach albo poprawka, albo częściowa poprawka aksjalem z Mustangiem, czy tam zamiennikami fraksjale, Kamara, koniki, trzysta setki, trzysta sześć, trzysta sześć. No i tak z reguły to było, albo w czerwcu wyłaziły jakieś chwaściory. No a w tamtym roku się zdecydowałem, bo tak wcześniej jakieś takie problemy lata, lata temu były z Ekspertem i z Alisterem chyba. I dużo tutaj, znaczy może nie dużo, ale w notatki spojrzałem i u nas były wypa- poprzypala- poprzypalane te zboża bardzo mocno. Nie wiem, jaki tam środek był w tym Alisterze, ale wiem, że tylko ojciec mówił, a tego unikaj, unikaj, bo tam było dwadzieścia hektarów do przesiania czy coś. Nie wiem, czy to było tym spowodowane i tak się zawsze unikałem i, i zawsze tak właśnie mówię, to było na chlorotulu, tulu, tolu, chlorotolur, <laughs> na tym było zrobione i na diflufenikanie i Agranstarze, nie? No a w tamtym roku dałem tą Bakary Trio, to mówię nie reklama czy coś, tylko po prostu co tam było, chlorotul, nie, diflufenikan, flufenacet i metrybuzyna. No i, poprzy-, i mia-, mam jakby gdzieś tam na uwrociach w ogóle zboża powypalane, ale jest czysto, tylko oprócz granic, no bo mówili kup, kup G P S-a, to będziesz chronił środowisko, oszczędzał nasiona, oszczędzał czas, nie będziesz miał nakładów. Oszukali mnie. No, bo wszędzie, kurczę, na G P S jak jest posiane, to gdzie nie, gdzie są takie paselki i przy granicach trzeba najechać ślad, bo ścieżka wyszła, o, widzicie, tutaj jest na styk, I no i trzeba przy granicach po prostu pojechać i dlatego mam właśnie przy granicach pojechane. No i yy, znaczy pojechane, no jadę właśnie akurat jedną czwartą ćwiartką lancy. No i na początku myślałem, że te przebarwienia są spowodowane właśnie, mówię, może jeszcze gdzieś tam właśnie ta chemia, może się powpłukiwało, ale poogarniały się te zboża i powiem wam, no i potem zrobiłem tego miksa na tę jedynkę, nie? Czyli tam poszedł e, protiokonazol z fenpropidyną, no i tam dziesięć litrów R S M u, siedem kilo siarczanu magnezu, kilogram agravity i jeszcze jakieś tam cudawianki. Tam był film z tego. No i tam e, mikstura była dosyć solidna, więc była gadka, że przypali. No i oczywiście, że... A, jeszcze zero przecinek trzy e, Trinexapaku i litr C C K. Znaczy to ja wiedziałem, bo jakby miałem świadomość tego, że pryskam dwa czy trzy dni przed mrozami, no ale ja miałem spóźnioną tę jedynkę. W tamtym roku zadbałem o tę jedynkę i tak przypaliło, ale jakby odcierpiały na tym buraki, bo nie do końca zadbałem o doprawienie pola. W tym roku powiedziałem, że zostawiam pszenicę i zajmuję się burakami. I na razie z buraków jestem w miarę zadowolony i z pszenicy w sumie też, bo wszystkim przypaliło prawie. Ale pokażę różnicę. Czyli teraz zobaczcie. Nie wiem, z której strony wam to pokazywać. Chyba z tamtej będzie lepiej. I teraz tak, tutaj do ścieżki jest Banatus i on jest najbardziej, e, najbrzydszy. Drugi rok, jeszcze to jest drugi upadek Banatusa, nie no się śmieję. Ogólnie, e, ale tak, no, ogólnie Banatus dostał najbardziej. Może to wynika z tego, że ma niższą mrozoodporność. Mm, Banatus właśnie dostał najbardziej. Grzybówka, w sensie mączniak na niego najbardziej też wchodzi. Mam cztery hektary po rzepaku tego Banatusa. To najbardziej mączniakiem jest zajęty, ale wydaje mi się, że terminy siewu były wszędzie praktycznie takie same. To tam były różnice dwóch, trzech dni, więc to nie jakaś wielka różnica. Więc Banatus e, odbarwił się najbardziej, kolejny po Banatusie odbarwił się Reform, a e, Euforia, bo te trzy odmiany w tym roku mam, jakby no najmniej, nie? Czyli tak jakby Banatus e, i Reform najbardziej nie dostał i nie wiem, czy po prostu to też nie wynika z tego, że ta jedynka była spóźniona, nie? Ale no jakby olać to, bo w tamtym roku jakby była woda, to by było też wszystko ok i najważniejsze jest to, że idą kolejne liście, tak? Ten liść to tam pal go licho, to niech on sobie tam idzie. I teraz przyspieszymy, ale liczą się te liście, moim zdaniem, tak? Tutaj może już tam troszeczkę coś wchodzi. I na drugą chyba pójdzie hmm, azoksystrobina i coś tam jeszcze znajdziemy, pewno protiokonazol. A na część pól mam Bugi X Pro, chociaż powinna być Askra, ale dawałem już na tę dwójkę też Bugi X Pro, chociaż e, gadka jest taka, zobaczcie jak one dostało, to jest akurat Reform, nie? No zobaczcie, bardzo mocno.
Ale mówię, no tutaj się liczą te liście, się ten. Jakby w tamtym roku była woda, to i plony też by były. No, Bugi, że niby on bardziej na tę jedynkę by był, ale ja na tę jedynkę zrobiłem trochę budżetowo, z fenpropidyną standardowo. Może trzeba było jeszcze, kumpel mi ostatnio polecał Cindo, chyba że on by był spoko na mączniaka, może te mączniaki też jakieś takie, ciężko mi powiedzieć, czy mączniak też się uodparnia, ale ta fenpropidyna u nas też często stosowana, może trzeba tutaj na proquinazid przejść, jeżeli się nie mylę, stosowałem kiedyś. I też myślałem, żeby zrobić mocniejszą tą, ma-, miałem środki, żeby zrobić, zobaczcie jaka różnica też wysokościowa, nie? Euforia, a, e, a tu Reform i, i, i Banatus, nie? Widzicie, jak to jest odcięte. E, żeby co? Żeby zrobić mocniejszą tę jedynkę. No ale mówię teraz tak, dobra, zrobię teraz mocniejszą w tym roku tę jedynkę, jak za trzy dni mrozy. I te mrozy u nas były pięć stopni. No więc jakby też, e, teraz powiem wam, jak się patrzy na to, jak to wygląda u was, w sensie jak to wygląda na e, wyświetlaczu telefonu, bo telefonem teraz to wygląda to dobrze. Dwa dni temu, trzy, nie no czekaj, z pięć dni temu myślę, tak oglądaliśmy, to te przypalenia to dopiero były e, mocno widoczne. To pole z Banatusem to się żółte zrobiło. Mówię, tak jadę z asfaltu, mówię, co tam, rzepak tam nie ma, mlecze kwitną. Nie, patrzę, to Banatus. Takie kurczę rzeczy. No a to euforia. Euforia, inny pokrój zupełnie tej rośliny taki jest i, i wyższa, i taka twardsza, bym powiedział, przężytnia jakaś taka, ta euforia chyba jest bardziej, jak się na te nasiona patrzy, ale jest ogólnie spoko. W tamtym roku zbadałem białko, miałem trzynaście, głównie była euforia, było trzynaście i pół białka. Mimo tego R S M-u gdzieś tam zamkniętego na jakieś sto sześćdziesiąt do sto siedemdziesiąt kilo, aż byłem w szoku, bo byłem przekonany, że nie będzie takich, e, tutaj gdzieś się ponakładały, e, C C X, e, anty, no, antywylegacze. A jednak tam i tak, jak mówię, na tamten rok i na takie nawożenie nie za wysokie ze względu na te ceny, no to i tak byłem zadowolony z tej pszenicy, bo konsumpcja jak najbardziej łapała. I tu mamy rzepak. E, już nie będę pokazywał wszystkich tych pól z rzepakiem, bo to nie ma sensu. Akurat tutaj jest fajnie, bo jest najbliżej do pokazania. E, zobaczymy, czy pszczoły będą. Mało pszczół ogólnie w tym roku jakoś. I tu jest, e, w okolicach pięćdziesięciu pięciu roślin, tak mi się wydaje, jest tego. Mm, Arnolda. Tu jest L G Arnold, a ogólnie mam, e, Arnolda mam, mam Duke'a, bo dostałem próbkę od Piotra Draszewskiego. Kurczę, no pozdrawiam Piotra. Wytniemy to może, żeby nie było nazwisk. No, dostałem, e, z firmy od Piotra próbkę Duke'a, no to tego Duke'a zbadamy, bo miałem w tamtym roku fajne oleje wyszły, prawie czterdzieści sześć procent zaolejenia. Miałem Duke'a pomieszanego z Derikiem.
I patrzyłem właśnie, jak Joker siał e, tą Aquilą i gdzieś tam też chyba w komentarzach się przewinęło, albo jak z nim rozmawiałem, chyba rozmawiałem z Adrianem na temat tej Aquili, no a w końcu i tak Kverneland wyszedł, że Derrick jest spoko, ale się otwiera. No i faktycznie tak jest z tym Derrickiem, może by wypadało go tylko skleić dodatkowo, bo w tamtym roku w ogóle nie robiłem, tylko gdzieś tam przy granicach gdzieniegdzie. No więc mam Duke'a w czystym, Derricka siedem hektarów, kawałek mam Keplera, potem mam miks odmian, mam Arnolda, L G Arnolda i mam Rapula Ragnara. Ragnar wcześniejszy, szybszy, dużo szybszy Ragnar. No i zobaczcie, no to jest ten Arnold zachwalany gdzieś tam wszędzie w tych tam badaniach, gdzie w ogóle te badania, jak pewno wszędzie, to jest wszystko oparte na biznesie, jak całe, o gdzieś tu była pszczółka chyba, jak całe pewno rolnictwo i tak samo jak to wchodzi na YouTube'a i wszędzie, że po prostu no to, co gdzieś tam na listach jest wysoko, to co, co, to, co jest promowane, to jest droższe i teoretycznie ma lepiej, e, lepiej plonować, ale kurczę, no przecież bardzo dobre wyniki. To nie, nie będę wchodził dalej, no bo co ja mam wam tu za chwilę, czekaj, jeszcze zobaczymy. Chodzi mi o to, że no to, co jest promowane, no to jest zawsze wybite cenowo, nie? A to nie jest powiedziane, że jakaś taka odmiana za pięć stów liniowa czy sześć, jak o nią zadbasz, nie, no wiadomo, no będzie może trochę ten start wegetacji, czy tam wigor, nie wiem, wiosenny czy jesienny trochę gorszy, ale jak będą dobre warunki i przypasują, to i z tego się zrobi plon, nie? Już jak gdzieś tam rekord, kurczę, w gospodarstwa ponad tam, nie wiem, pięć, pięć sto tony chyba jest na L G zrobionej na Adrianie, na liniówce. No i, i widzisz, i warunki podpasowały. Nie popękał w tym roku ten rzepak ogólnie. Nie wiem, czy tam rwać go, bo to jedną ręką to ciężko. I w sumie tutaj to przy, przy ścieżce. Co ja go będę rwał? Wezmę noża potem kiedyś i wam pokażę, jak będzie starszy. No właśnie, bo noża nie mam. Dobra, szkoda roślin. Popękany nie jest. Ogólnie zdrowy. Poszedł na początku topreksik, czy tam zamiennik topreksu. I potem poszedł ee, Propuls. Propuls z, z, z niczym już, z robakiem. Poszedł Propuls z robakiem. No a na tę jedynkę i potem poprawkę, no to wiadomo, ten miks tam po dziesięć litrów R S M-u i rzepakowi nic. Ja też się zastanawiałem, mówię, kurde, może te zboża tak się poprzypalały, no bo wiaderko R S M-u na hektar to masz trzynaście kilo, może od tego, ale nie, bo zrobiłem Tam mam, nie wiem, dwadzieścia arów po ziemniakach, jakiś może, może, może nawet nie dwadzieścia arów e, koło domu i tam nie zrobiłem niczego. <laughs> I chyba tam jest Banatus i cały rudy. Albo, no chyba, albo Reform, albo Banatus, bo euforia, euforia to na pewno nie jest, bo po euforii to tak mówię, ona zupełnie inaczej wygląda. I tam nie poszła żadna regulacja. Tam nie poszła żadna regulacja. Grzybówka chyba jakaś tam poszła, to co w beczce tam zostało, nie? Ale absolutnie to nie było po tym, nie było po, po, po zbożach, czy tam to nie była, nie było bycie, mycie beczki i poprzebarwiane. Mówię, euforii nic, a Banatus z Reformem się zrobił. Yy, Banatus z Reformem się zrobił rudy, ale nowe liście są ok, więc przyspieszymy troszeczkę po tych majówkach tę dwójeczkę i chyba będzie ok. A Mateusz chyba idzie, mi się wydaje. Kto to tam przyjechał? A nie widzę. A tam ktoś chodzi już. Kto tu chodzi? A tu się kameruje, zobacz jaka różnica. Banatus, Banatus pierwszy, Reform drugi, a Euforii nic. Także kończymy, trzymajcie się. Jak, a czekaj, jak powiedz jak u ciebie, też się poprzebarwiały. Dzień dobry.
To przebarwiały się, ale już kończy się przebarwianie. Ale gdzie masz te odmiany, bo tak nie...
Tu masz do tego, tu masz y, pierwszą, a tu praktycznie różnicy nie ma, a tu masz y, Reforma, bo mi tak zostało.
No. Wyższy jest Reform jeszcze, nie?
No ale ta euforia jeszcze wyższa.
No, ale euforia w ogóle jest zdrowa. Tam jak
No euforia zdrowsza, no a mi się wydaje, że może też ta mrozoodporność tutaj ma wpływ, bo euforia ma szóstkę chyba. I te wiotkie bardziej, nie? Chociaż tutaj, no, a dostało zero przecinek trzy litra dostało C C, nie?
Giętkie jest ono, no wiotkie.
Euforia sztywniejsza.
Pięć.
Teraz zaraz jej trzeba...
Te liście pewnie ma szersze, co?
No nie wiem, nie przypalony na pewno. <laughs> No albo mniej, o, bo inaczej.
No ja te patrzę, nie widziałem cię. Kierownik to mówię, kurwa, ci coś się stało.
Ale... <laughs> A widziałeś tam tego Banatusa, jak się przebarwił? Ja tu z tego myślałem, że yy, mlecze jakieś kwitną, czy co to, kurde, to, no to jest sztywniejsza. I taka ten, no, ma tak, tak.
Grubsza jest, liście ma grubsze.
No. A u ciebie co, buraki popryskane wszystko? Ale ogólnie co, no to wiesz, poczekać.
Tam wszystko zrobione, dzisiaj porzeczki robiłem.
A tam, to teraz wracasz, w nocy robiłeś?
Wracam. Wracam, wracam. Nie, teraz byłem rano tam, bo ja w nocy to nie ten.
A kiedy tę dwójkę robisz?
W przyszłym tygodniu.
No ja podobnie. Dobrze.
No zrobię sobie siedem dni przerwy.